Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. W dzisiejszym odcinku znów będę Wam tutaj opowiadał o polskiej reprezentacji. Przedstawię Wam wygranych i przegranych po spotkaniu Polska-Austria. Tamto spotkanie przegraliśmy 1-3 i tak na dobrą sprawę więcej jest takich zawodników, którzy dużo stracili. W tym spotkaniu nie funkcjonowała obrona i środek pola, więc można powiedzieć, że takim przegranym jest Dawidowicz, bo na początku tego turnieju doznał kontuzji. W spotkaniu przeciwko Holandii nie mógł wystąpić. Wszyscy eksperci w Polsce, tym także ja, byłem rozczarowany tym, że piłkarz Werony nie może zagrać w pierwszym składzie, no bo za czasów i Michała Probierza, czy również Paulo Sousy, Santosza ten zawodnik pokazywał, że może być ostoją, że dorósł do takiego, bym powiedział, do takiej roli, że może dyrygować tą obroną, jak to robił kiedyś Tomasz Hajto czy Jacek Bąk. No już ma 29 lat, gra regularnie w Serie A, w tej lidze nie zawodzi, no ale niestety doznał kontuzji. Salomon go zastępował, nie wykorzystał szansy. No i w spotkaniu przeciwko Austrii wydawało się, że piłkarz Werony będzie ostoją defensywy, a tak na dobrą sprawę maczał swoje dłonie we wszystkich straconych golach. Szczególnie najbardziej szkoda tego pierwszego gola, gdzie polska reprezentacja nie była skoncentrowana, popełnił błąd, był od początku tego meczu elektryczny. Chyba jednak ta presja, ale to jest zadziwiające, no bo ten piłkarz, jak wspomniałem, zbliża się do 30. Multum spotkań rozegranych w Serie A. Okej, kilkanaście w kadrze, bo z uwagi na kontuzję i kruche zdrowie, no nie mogliśmy go jakby zobaczyć na takiej wielkiej imprezie i gdy dostał szansę, jej nie wykorzystał. I to właśnie było rozczarowujące. I pojawia się takie pytanie, czy to jest czas, żeby dawać szansę innym obrońcom? Przecież czeka jeszcze na to Walukiewicz. Może on w spotkaniu przeciwko Francji powinien wystąpić, ale pewnie Michał Probierz postawi na tych zawodników, którzy grali do tej pory. No problemem jest to, że ci zawodnicy, którzy nie zawodzili jak Salomon czy Dawidowicz, są tutaj bez formy. No, warto tu podkreślić, że Pewnie nie do końca czuł się dobrze dysponowany, no bo pamiętamy, że przed Euro wypadł przez kontuzję. Takie pierwsze spotkanie po urazie, jeszcze jak to jest taki mecz o takiej randze, o takiej presji. No i piłkarz przegrał tą swoją szansę. W tym momencie zawiódł mnie i pewnie Michała Probierza. Kolejni zawodnicy tacy przegrani to dla mnie zawodnicy środku pola, czyli Śliż i Piotrowski. No bo w ostatnim czasie, wtedy gdy Grzegorz Krychowiak zrezygnował z gry w reprezentacji Polski i po tych dobrych spotkaniach pod wodzą Michała Probierza wydawało nam się, że mamy pewnego rodzaju kłopot bogactwa w środku pola, no bo Śliż, Piotrowski, gdy grali w reprezentacji, dawali dobre zmiany, sprawdzali się, plus do tego dochodzący Taras Romańczuk i wydawało się, że jakby już idzie nowe, że mamy odpowiednich piłkarzy na tych pozycjach, że Heze, który jednak wybrał reprezentację Argentyny, nie będziemy płakać po nim, bo piłkarze, na których stawia Probierz, dają radę. Tym bardziej, że zarówno Śliż grał dobrze, Piotrowski dawał dobre zmiany. No przed tym turniejem, co prawda, w spotkaniu przeciwko Turcji zawiódł, ale gdy wchodził jako rezerwowy, jako piłkarz, który miał dać impuls z ławki przeciwko pomarańczowym, dał dobrą zmianę. No i w spotkaniu przeciwko Austrii podopieczni Rangnicka wypunktowali nas, zdominowali, no i przegraliśmy walkę w środku pola. Jakby widać było, że Śliż nie potrafił grać na takiej wysokiej intensywności, był pewnego rodzaju taki zagubiony, gubił często piłki, był spóźniony. Zresztą gdy schodził z boiska, było widać, że ledwo oddycha, ale to jest młody piłkarz i moim zdaniem on grając w MLS kolejne pół roku, on się przyzwyczai do tej intensywności, będzie lepszym piłkarzem. Nie można jakby stawiać krzyżyka na jego karierze, tylko właśnie jest to przykre, że tak długo tego Krychowiaka holowaliśmy i taki właśnie były zawodnik Legii Warszawa czy piłkarz Ludogorca powinni wcześniej jakby dostać tą szansę, a tak w takim spotkaniu, podobnie jak Dawidowicz, z większą presją w meczu o wszystko nie dali rady. No i właśnie piłkarz Ludogorca, taki zawodnik odkryty przez Michała Probierza, dawał te dobre zmiany, nawet w tym spotkaniu barażowym, gdy graliśmy z Walią, grał przyzwoicie. No i wydawało się, że jakby grając w pierwszym składzie, no będzie rewelacją.
I tutaj jednak w tym spotkaniu nie przypominał tego zawodnika z Ligi Bułgarskiej, który zdobywa gol za golem. I można powiedzieć, że te błędne zestawienie środka pola przez Michała Probierza, nietrafione zmiany zadecydowało to o naszej porażce. I tutaj jeszcze do takiego przegranego po tym spotkaniu dodałbym Frankowskiego, no bo do tej pory przyzwyczailiśmy się, że właśnie Zalewski, Frankowski to są piłkarze wahadłowi, którzy najczęściej grają u Michała Probierza. No i Franek właśnie pod wodzą obecnego selekcjonera reprezentacji dorósł już do roli lidera, był chwalony przez Roberta Lewandowskiego. Piłkarz Lens w Lidze Mistrzów zdobywał bramki, także w Lidze Francuskiej zachwycał. Można powiedzieć, że tą prawą stronę wahadła zamknął. Były gole, były asysty. Gdy nasza reprezentacja była groźna, to zwykle z tej strony wahadła. A widać, że Rangnick dobrze przeczytał nas, no i były piłkarz Jagiellonii w tym spotkaniu zawiódł. Wspominałem w poprzednim odcinku, że właśnie zabrakło nam tutaj Matty'ego Casha, a może właśnie ten były zawodnik Aston Villa w tym momencie takiego bezproduktywnego Franka by zmienił, tym bardziej, że Skóraś nie dostał szansy, więc to są dla mnie przegrani piłkarze tego spotkania. Można powiedzieć, że jakby Michał Probierz też po części jest trochę przegranym, no bo poniósł drugą swoją porażkę w karierze, będąc trenerem polskiej reprezentacji. Niestety na tym wielkim turnieju przegrywa, tak jak po meczu z Holandią były pewnego rodzaju takie pochwały, dobre zmiany. Polska reprezentacja mogła się podobać, próbowaliśmy nawiązać walkę z Holendrami, pomarańczowi byli od nas lepsi. To jednak w tym spotkaniu przeciwko Austrii selekcjoner polskiej reprezentacji nie trafił zestawieniem tego środka. Później także zmiany nie były do końca trafione, więc przegrana, odpadamy z turnieju, więc Michał Probierz teraz, tak jak zapowiedział w spotkaniu przeciwko Francji, będzie już wystawiał silny skład. Rozpoczyna przygotowania do Ligi Narodów i także zbliżających się eliminacji Mistrzostw Świata. Tak, jeżeli chodzi o tych wygranych, to tak się zastanawiałem. No ciężko tutaj wskazać jest wygranego po takim spotkaniu. No nie zawiódł Zieliński na pewno, który się dwoił, troił wielokrotnie. Kapitan w tym spotkaniu brał piłkę na siebie, próbował, grał z innymi piłkarzami, no ale sam Zieliński na dobrze dysponowanych Austriaków to było zdecydowanie za mało. No i jakby nie, tutaj z taką gwiazdeczką ten wygrany, no bo powiedzmy sobie szczerze, no Piotrek Zieliński to lider, który ma jakby tą naszą drużynę ciągnąć, ma sprawiać, żebyśmy grali fenomenalnie, więc tu takim wygranym może być Krzysztof Piątek, który po buksie zdobył bramkę na Euro, swoją pierwszą. Jest to pewnego rodzaju taki pozytyw. To pokazuje, że na tych wielkich imprezach Buksa, Piątek, czyli mamy napastników, którzy potrafią wyręczyć kontuzjowanego Roberta Lewandowskiego, a musimy się powoli przyzwyczaić do tego, że no może jeszcze nie na następnej imprezie, no bo Lewy będzie chciał grać do mundialu, ale już chyba na następnym Euro no Lewego nie zobaczymy, choć patrzcie, Cristiano Ronaldo ma 41 lat i gra. Gdyby tak Robert po tym nieudanym Euro dla nas jednak jeszcze pociągnąłby tą karierę nie tylko do mundialu, tylko do Euro. Ma 36 lat, Lewy 40 w czasie kolejnego Euro. Jako już, no powiedzmy, no może taki joker, może jako taki pewnego rodzaju mentor, może jako piłkarz w roli takiego grosika. To byłoby ciekawe rozwiązanie, ale bardziej wierzę w to, że może spróbuje do mundialu dociągnąć, wtedy będzie miał 38 lat. To jest bardziej realne, ale może Cristiano Ronaldo go zainspiruje. Moi drodzy, tak wyglądają wygrani i przegrani po spotkaniu Polska-Austria. Jestem ciekaw, co sądzicie o moich wyborach. Jeśli podobał Wam się mój materiał, dajcie łapkę do góry. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, to pewnie także pojawi się odcinek o wnioskach po tym spotkaniu. Także tradycyjnie nagram dla Was taki odcinek, gdzie Cichecki Mikołaj bawi się w selekcjonera polskiej reprezentacji i przedstawię Wam moją jedenastkę i zestawienie Michała Probierza. To może w niedzielę albo w poniedziałek przed tym wtorkowym spotkaniem. Tak będzie właśnie wyglądał plan moich transmisji.